Pytanie 57. Czy możliwa jest przyjaźń w sytuacjach skrajnych? Omów zagadnienia na podstawie Dżumy Alberta Camus. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Przyjaźń w sytuacjach skrajnych, czyli w trudnych momentach życia, często pokazuje swoją prawdziwą wartość. To wtedy okazuje się, czy relacje między ludźmi są prawdziwe i trwałe, czy też tylko powierzchowne. W książce Dżuma Camus eksploruje ludzkie zachowania w obliczu epidemii dżumy, które ogarnia fikcyjne miasto Oran w Algierii. W obliczu takiej katastrofy ludzie są zmuszeni do zmierzania się z własnymi ograniczeniami, a także odmiennością swoich relacji z innymi. Przyjaźń w sytuacjach skrajnych jest jak najbardziej możliwa. Przyjaźń w sytuacjach skrajnych może stać się ważną siłą motywującą postaci do działania, wspierając ich w trudnych chwilach i umożliwiając im przetrwanie w warunkach zagrożenia. Jednakże Camus pokazuje również, że sytuacje ekstremalne mogą sprawić, że przyjaźń zostanie wystawiona na próbę, czasem prowadząc nawet do konfliktów i napięć w relacji. W Dżumie przyjaźń staje się symbolem solidarności i wspólnoty w obliczu wspólnego niebezpieczeństwa. Postacie takie jak dr Rieux i pan Tarrou łączą siły w walce z dżumą, wspierając się nawzajem i ofiarowując sobie wsparcie emocjonalne. Ich relacja pokazuje, że sytuacje skrajne mogą zacieśniać przyjaźń między ludźmi. Kontekstem, który chciałbym tutaj przywołać, będą Kamienie na szaniec Aleksandra Kamińskiego. W powieści tej opisane są dramatyczne wydarzenia z okresu II wojny światowej, które narzucają bohaterom skrajne wyzwania i niebezpieczeństwa. Jednak pomimo tego, że przyjaźń, lojalność i współpraca są kluczowe dla przetrwania i osiągnięcia celów, główni bohaterowie książki Trzej Harcerze, Rudy, Alek i Zośka, przeżywają ekstremalne sytuacje, będąc zaangażowanymi w konspirację przeciwko okupantowi niemieckiemu. Ich przyjaźń, która została uformowana na podstawie wspólnych wartości i doświadczeń, staje się fundamentem ich działania. W obliczu zagrożenia i trudności oparcie się na sobie nawzajem staje się kluczowym elementem przetrwania. I na tym chciałbym zakończyć swoją wypowiedź.